Witam YouTube. Mamy 5 listopad, piątek. I analizę standardowo zaczynamy od wykresu Bitcoina. I tak jak już od kilku naszych spotkań powtarzam, że mam dwa globalne scenariusze. Jeden zakłada, że korekta się tu zakończyła, a drugi zakłada, że korekta trwa i ten ruch, który nam się rysuje, jest niczym innym jak falą B korekcyjną i kiedyś zobaczymy jeszcze spadek poniżej tego dołka. Kiedy będzie mnie to interesował, ten spadek dopiero w sumie będzie mnie interesował, gdy wybije ten dołek, wtedy będę szukał miejsca zakończenia fali C na kolejne zakupy. Na razie skupiam się na tym scenariuszu wzrostowym. Kiedyś mówiliśmy sobie o tym miejscu, <clears throat> kiedyś mówiliśmy sobie o tym shorcie tutaj, który nas do tego miejsca doprowadził, który miał aspiracje do tego, żeby już wybić te dołki. No niestety zatrzymał się na tym miejscu popytowym. Z tego miejsca kontynuujemy wzrost. Mówiłem Wam o scenariuszach wzrostowych, które widzę i <clears throat> jeden ze scenariuszy powoli zaczyna być negowany, ale jeszcze nie został zanegowany. Jest to scenariusz, który zakłada, że to jest nasze 1, 2, a to jest dopiero 1, 2 i dostaniemy jeszcze 3, 4, 5. To jest scenariusz, który powoli zaczyna być negowany. Czym dłużej trwa ta konsolidacja tutaj, tym ten scenariusz jest gorszy. Aczkolwiek w 100% go nigdy nie zlikwiduję, po prostu interesuje mnie tylko, w jaki sposób mógłbym ewentualnie go w przyszłości sobie handlować, więc jeżeli faktycznie dostałbym dynamiczny wzrost, to wiem, że tą korektę będę mógł sobie kiedyś powtórzyć. Scenariusz, który jest mi teraz najbardziej przychylny w scenariuszach wzrostowych, jest to scenariusz taki, że faktycznie jest to 1, 2. Jest to fala 3, która nie do końca została jeszcze, <clears throat> powiedzmy, jeszcze się nie zakończyła. Aktualnie zakładam, że mogłaby trwać fala czwarta, gdzie możemy dostać spadek tutaj nawet do tych poziomów niżej, około 56 500. Jak Wam mówiłem, ja zakończenia tej korekty nie będę próbował handlować, bo zakładam, że to może być tylko fala A korekcyjna. Dostaniemy falę B, która wyjdzie przez szczyt i po osiągnięciu 73 600 około możemy spodziewać się, że nastąpi zakończenie fali czwartej, czyli taka głębokość Głębokość takiej korekty może gdzieś tutaj się pojawić po przebiciu tych 73 tysięcy, tak, 73 600. Także skupiam się na tych głównie dwóch scenariuszach. Zacznę rozpatrywać scenariusze spadkowe, gdy te spadki będą głębsze niż ta strefa, którą tu wyznaczyłem. Jeżeli dostaniemy spadek głębokości niebieskiej korekty, już nie wybijając jakichś nowych szczytów, czyli teraz miałby ten spadek nastąpić, czyli przebić ten wierzchołek, to zacznę rozważać już scenariusze spadkowe, czyli odreagowanie po tym spadku będzie może prawdopodobnie okazją dla mnie short, ewentualnie tu jakieś scalpingowe łapanie na to odreagowanie po tych spadkach. No, na tą chwilę tego nie ma, więc nie będę gdybał, mam to tylko z tyłu głowy, więc to, co chciałbym zobaczyć od rynku, to zakończenie prędzej czy później tej korekty. Czy ono zaliczy ten poziom, czy nie zaliczy, nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. Jeżeli zaliczy ten poziom i pójdzie do góry, to tak czy inaczej tą korektę będę chciał zobaczyć. Jeżeli jednak ten wzrost będzie jakiś mocno dynamiczny, to wtedy uznam, że faktycznie to była jedynka, dwójka i te zakupy stąd, czy po tej korekcie czarnej, gdzieś tu mieliśmy kiedyś tą czarną korektę, cały czas zostają i trzymam je na dalej rozwijający się scenariusz wzrostowy. No i wtedy kolejnych okazji będę szukał na powtórzenie tej korekty gdzieś tam hen wysoko. Ale to jak to się wydarzy, to jeszcze do tego wrócimy, więc takie podsumowanie Bitcoina, jakby przez tydzień się w sumie nic nie zmieniło. Ethereum. O tych miejsc zakupowych, o których sobie mówiliśmy chyba 2 tygodnie temu bodajże, czyli powtórzenie tej czarnej korekty i retest czerwonej linii trendu, która jest prowadzona przez te dwa wierzchołki. No te zakupy się udały. Te zakupy się udały. Teraz jest rozgryzanie tutaj wewnętrznych tych struktur na dalszy wzrost. Minimum, jakie chciałbym zobaczyć zakupów stąd, z tego baja tutaj, to dostałem. To jest minimum, które chciałbym zobaczyć, czyli pokonanie tego szczytu. To było pierwsze miejsce, w którym część sobie zrealizowałem, żeby nie wyjść z rynku z niczym. Pozycje już zabezpieczone są przed stratą, czyli miejsce zakupów moich jest miejsce sprzedaży, żeby ewentualnie jakby się coś wydarzyło, <clears throat> to mi zamknie tę pozycję bez straty. I teraz dalsze wzrosty, jak bym chciał zobaczyć, żeby wyglądały, to powiedzmy, że to jest jakaś moja jedynka, dwójka. Teraz niech jak się rozwinie taki ruch dynamiczny, to tą korektę będę mógł sobie kiedyś powtórzyć. Tu w wewnętrznych strukturach to nie jestem w stanie na razie powiedzieć, może gdzieś tam na grupie będziemy sobie próbowali to handlować, ale na tą chwilę to, czego jestem pewien, jeżeli tu dostanę pięciofalowy ruch do góry, to ta korekta niebieska jeszcze będzie miała szansę się powtórzyć i zrobić jeszcze kolejny szczyt. Także tak na tą chwilę widzę Ethereum. Na spadki na razie nie mam podstaw, żeby w ogóle analizować. Mam jakieś tam scenariusze z tyłu głowy, jak te spadki mogłyby wyglądać, ale dopóki ich nie ma, to się w ogóle nimi nie przejmuję, a dołączenia na te spadki w tym momencie są nierealne.
Kolejna waluta, którą chciałbym Wam pokazać, może na interwale dziennym będzie lepiej trochę wyglądać. <clears throat> CELR Network. Jest tutaj układ korekcyjny, gdzie trwa fala C. O, przepraszam za te dźwięki brokerowe z MetaTradera. Gdzieś zakładam, że to jest koniec fali B i te spadki, które tutaj trwają, mogą się zatrzymać dokładnie w tym miejscu. Tak, czyli w granicach do 10 centów. 10 centów w tych granicach powinna się ta cena wyhamować i dać dalsze wzrosty. Podobny scenariusz kiedyś pokazywałem na FTM. Jak ktoś pamięta ten scenariusz z FTM, to albo może się cofnąć do nagrań, gdzie FTM był. To podobny scenariusz, skąd możemy dostać dynamiczny wzrost. Co mi tam? Czekajcie, zamknę tego brokera na chwilę, bo i tak co chwilę pykał. Dobra. Także stop lossem dla negacji scenariusza, jakoby ta fala C miała się tutaj nie zakończyć. Jakby się coś wydarzyło, że jednak będą głębsze spadki, bo pamiętajmy, że rynek może wszystko, analiza techniczna tylko ma zwiększać prawdopodobieństwo. Także ja zakładam, że fala C powinna się zakończyć technicznie w miejscach około 10 centów <clears throat> i nie powinno to spaść głębiej niż ten dołek. Jeżeli spadniemy głębiej niż ten dołek, jest to bardzo zły sygnał. Nawet nie chciałbym zobaczyć już tutaj dotknięcia tych 8 centów, 8,5 centa. Nie chciałbym, żeby ta cena tak głęboko spadła. Będą to dla mnie miejsca tak zwanego stop lossa, czyli negacji tego scenariusza i ewakuacja z tego rynku i przyglądamy się, co tam dalej mogłoby się z tego urodzić. I na tą chwilę jest to dla mnie miejsce popytowe i stąd oczekuję pokonania co najmniej szczytu. QTUM. QTUM to już właściwie kontynuacja analizy sprzed, nie wiem, chyba tygodnia czy dwóch tygodni. Kiedyś mówiłem o tej strefie, że to jest strefa popytowa i najlepiej by było w tej strefie, jakbyśmy głębiej zeszli, tutaj zretestowali ten wierzchołek i stop loss był wyznaczony na 10 dolarów 42 centy. No i tak się wydarzyło, tak dostajemy ten spadek, po tym spadku wzrost. Wcześniej gdzieś tam na grupie robiliśmy zakupy już tu wcześniej, to był akurat setup, gdzie akurat na YouTubie się to załapało, więc co dalej? Zakupy stąd, które były robione, one miały minimalny target zrobienie tego szczytu i my żeśmy to dostali. To samo się tyczy tych zakupów, ale czy to koniec wzrostów? Niekoniecznie. Ja zakładam, że Mając za plecami to, co mając za plecami historycznie tam w dużym interwale, ja nie do końca mogę powiedzieć, że to na pewno jest fala pierwsza, druga i dostaniemy jeszcze falę trzecią, czwartą, piątą i tak dalej. Nie mogę tak do końca powiedzieć, chociaż może tak być. I pod taki scenariusz będę się ustawiał, więc będę realizował zyski częściowo, ale po <clears throat> całej pozycji nigdy nie zamknę, dopóki faktycznie nie stwierdzę, że scenariusz pięciofalowego ruchu jest zaprzepaszczony, prawda? Czyli te minimum, które chciałem dostać, ten wzrost, czy stąd, czy taki wzrost, no to jak to handlowo, to zależy, został zrealizowany. Dalej co chciałbym zobaczyć, to chciałbym zobaczyć po tej korekcie tutaj, która nie spadnie już niżej, jako znacznie niżej, znacznie niżej, czyli poniżej tego wierzchołka, dopóki nie spadniemy, to fajnie to wygląda na dalej rozwijającą się jakąś falę trzecią, gdzie by nazwałbym to jakąś falą jedynką, dwójką, gdzieś tutaj wewnętrznymi strukturami fali trzeciej i próba dalszych wzrostów. Jeżeli takie wzrosty by były i byłaby ta dynamika, to kiedyś tą korektę chciałbym powtórzyć, czyli dopóki ta niebieska, tam przepraszam, czerwona strefa nie została osiągnięta, jest to taka strefa, taki mój drugi take profit, który chciałbym zobaczyć, chciałbym tą cenę po prostu zobaczyć prędzej czy później tutaj, czyli z tych miejsc wzrost do tych czerwonych poziomów, do tych 20 dolarów. I dopóki tego nie zobaczyłem, tak twierdzę, że prędzej czy później to zobaczę i tych zakupów stąd czy stąd nie likwiduję w całości. Gdzieś część zrealizowałem na szczycie, a resztę trzymam docelowo do tych 20 dolarów. I gdzieś z tej strefy powinna wydarzyć się korekta właśnie takiej wielkości tej niebieskiej korekty. I to będzie dalej powód do tego, żeby po tej korekcie próbować dalej rosnąć. Tak? To będzie techniczny powód do tego, żeby dalej ten trend wzrostowy utrzymywać i dalej rosnąć. A jak dalej się to będzie toczyć, to jeszcze sobie wrócimy, bo to się nie wydarzy chwilę, więc myślę, że za tydzień zaktualizujemy. Kolejnym walorem jest link, też już go znamy z poprzednich nagrań. To są jeszcze nagrania, to są jeszcze zakupy jeszcze sprzed filmów na YouTubie, to są zakupy już, tu, o których mówiłem na filmie, że jest to bardzo dobre miejsce do tego, żeby cena dalej mogła podążać do góry. Gdzieś tam mówiłem o tym, że na grupie gdzieś tam jeszcze chłopaki tutaj dociskali <clears throat> jeszcze coś więcej. Później wydarzył się spadek i mówiłem tydzień temu, że ten spadek wcale dla mnie nie jest groźny. Cały czas utrzymujemy się nad czerwoną linią trendu i nad zieloną linią trendu. Tak? Tydzień temu mówiłem, że dopóki nie mamy wyłamania tych linii trendu, nic się nie dzieje, oczekuję dalszych wzrostów, czyli minimum pokonania tego szczytu. To jest mój pierwszy taki target, który powinien być zrealizowany w ramach takiego trójfalowego ruchu. Też podobnie do QTUM, też zakładam, że wcale nie musi być tak, że Znaczy na razie zakładam, że to jest po prostu A, B, C, ale wcale nie musi być tak, bo pozycję będę ciągnął dotąd, aż scenariusz A, B, A, 1, 2, 3, 4, 5 zostanie zanegowany. Na tą chwilę skupiam się tylko na tym, żeby dostać te 38 dolarów. To będzie mój jakiś tam take profit 2. Tak, tu na szczycie był 1, tu jest 2. Także teraz po prostu czekam, co się dalej narysuje. Jeżeli te struktury będą tutaj dla mnie zadowalające, to uznam, że faktycznie możliwe, że to trwa fala trzecia. Czy po drodze będą jakieś okazje? Na pewno będą. Okazje były i będą zawsze. Jeżeli dostanę gdzieś taki mocny ten wzrost, to gdzieś tą korektę będę chciał powtórzyć. Tak, ale jeżeli ta dynamika będzie wzrostu mocna, gdzieś do 44 dolarów, jeżeli dostanę taki wzrost, to prawdopodobnie tą korektę będzie się udało jeszcze raz powtórzyć, gdzieś tam złapać coś na dźwigni, to będę próbował robić. No jeżeli miałby być to faktycznie pięciofalowy ruch, no to fala trzecia, może sobie perspektywę trochę zmniejszmy. Jestem świadomy tego, że ten ruch, który na razie zakładam skromnie, że to jest po prostu A, B, C i się zakończy tu i będzie dalsze jakieś tam spadki. Wcale nie musi tak być, możemy dostać 1, 2 i ten alt season będzie sobie dalej trwał, więc dlatego tak ważne było spróbować tutaj dołączyć do rynku, bo wzrosty, które mogą się wydarzyć na linku, mogą sięgnąć nawet 100 dolarów. Także taki jest taki cel długoterminowy. Ok, następnym walorem, przepraszam Was, musiałem zrobić cięcie, niestety telefon. Kolejnym walorem, o którym sobie tydzień temu mówiliśmy, jest SAND. Może zmniejszę interwał gdzieś na 4-godzinowy co najmniej. Na SAND tydzień temu mówiliśmy sobie o tym, że ta korekta po tych wzrostach, jeżeli o te wzrosty miałyby tu być, jeżeli ta korekta się powtórzy, to będzie dobre dołączenie do, po prostu trendowe dołączenie do dalszych wzrostów. I ta korekta niebieska powtórzyła się tutaj w tym miejscu. No to na tym interwale to nawet tego nie widać, to był tak dynamiczny ruch. Gdzieś tutaj w tym miejscu ta korekta niebieska się powtarza. <clears throat> No i po tej korekcie dostajemy dynamiczny wzrost. Nawet jak ktoś nie przegapił, nawet jak ktoś przegapił wyjście tutaj, to tak czy inaczej rynek dał jeszcze i tak naprawdę cały czas daje jeszcze gdzieś tam zarobić. Czy to koniec wzrostów? Czy to koniec wzrostów? Powiem tak. Ja mam podejście do tego, ja wejścia w rynek już nie szukam. Jeżeli dostanę Wybicie tutaj tego czarnego poziomu 2,37. Jeżeli poziom 2,37 zostanie przebity, to ja te pozycje, które tutaj były, po prostu zamykam i biorę ten zysk, który tutaj został wygenerowany, tak? Oczywiście wcześniej był on tam sobie realizowany. Wcześniej był realizowany przy pierwszym strzale gdzieś parę procent, przy drugim strzale parę procent. Tak czy inaczej, jeżeli ktoś nic nie realizował, to tak czy inaczej ma jeszcze 80% zysku, więc też jest bardzo fajnie. Więc dopóki ta czarna strefa nie została naruszona, to cały czas możliwe są dalsze wzrosty. Wynika to z tego, że ten trend zostaje podtrzymany największą korektą w trendzie. Ok? Dopóki ten poziom cenowy 2,37 nie został nawet dotknięty, to nie mam obaw przed tym, że cena faktycznie mogłaby gdzieś głębiej sobie spaść. Na tą chwilę z tego miejsca mogą być dalej wzrosty. Ja już mówię, tutaj dołączać nie będę, bo w szczycie, w takim dynamicznym wzroście w szczycie jest to bardzo ryzykowne. O, każdy, kto gdzieś robił sobie zakupy tutaj niżej, <clears throat> nie mówię, że my na YouTubie akurat tutaj robiliśmy zakupy, mówię tylko o tych, w sumie dla nas to o tych, to też jak widzimy taki zysk, to myślimy tylko o tym, żeby zacząć realizować zyski, bo zysk jest już duży, prawda? Więc taka korekta mogłaby się nie utrzymać, jeżeli faktycznie od rynku dostaniemy taki sygnał, że ten spadek będzie głębszy niż te 2,37, to te wzrosty mogą się zatrzymać, ale dopóki, pamiętajcie, ten poziom nie został pokonany, to mamy szansę na dalszą jazdę do góry. Tak, ta cena może się tu kilka dni nawet potrzymać i dać kolejny strzał po kolejne 100%. Także no, na YouTubie akurat te miejsce udało się, bo na grupie gdzieś tu wcześniej pisałem przy tej linii trendu, że to jest już miejsce dobre do tego, żeby próbować wchodzić. A na YouTubie było to to miejsce, tak? Już to miejsce już chyba chociaż zresztą nie pamiętam, bo wydaje mi się, że na którymś filmie wcześniej to mówiłem właśnie już o tym miejscu, że dopóki nie spadamy pod tą linię, nie zamykamy się pod linię trendu, to nie ma tu żadnego powodu do tego, żebyśmy spadali. Dopóki jesteśmy nad zieloną linią trendu, mamy dobry sygnał, złamanie czerwonej linii trendu i dopóki jesteśmy nad zieloną, to jest to dobre miejsce do tego, żeby wchodzić <clears throat> i próbować. Jeżeli byśmy się zamknęli pod linią trendu, niestety ewakuacja.
No i to było właściwie pierwsze miejsce nasze. Nie wiem, nie pamiętam tylko, czy na grupie, czy na YouTubie też było o tym mówione, to już musicie sami sobie prześledzić. A tego jestem pewien, że tydzień temu była ta niebieska korekta, której w tym interwale to nawet nie widać. Dobra. To jeżeli chodzi o SAND, to tyle. Przypomnę tylko, że dopóki 2,37 nie pękło, to technicznie mamy szansę na to, żeby frunąć dalej do góry. Więc ja już tutaj nie dołączam, bo już dla mnie to nie ma sensu po dołączaniach wcześniej tu, czy nawet złapanie na dźwigni tego. Więc ja resztę po prostu trzymam i czekam na dalszy wzrost. Kolejnym walorem, który stwierdziłem, że pokażę tutaj Wam, jest to walor Stellar. To, co jest ciekawe na tym walorze, to to, że nie mamy jeszcze złamania trendu, nie mamy tej przesłanki do tego, że faktycznie te wzrosty mogły się rozpocząć. Mamy, powiedzmy, jakiś tam alt season niewielki i podczas tego alt seasonu Stellar jeszcze nie zrobił tak podobnie jak Link, jeszcze nie wybił tego szczytu, a to, co chciałbym zobaczyć na Stellarze, to co najmniej wybicie tego szczytu, a nawet dotarcie gdzieś do poziomów 49 centów. Przepraszam, 49 centów. Tak? No i pod te założenia układam sobie tutaj scenariusz wzrostowy. To było dobre miejsce, ale nawet ja się na niej załapałem, zostało przegapione. Kolejnym takim fajnym miejscem mogłaby być tutaj taka strefa. Sobie nawet zaktualizuję linię trendu. To ta linia trendu będzie dla mnie jeszcze jakimś dodatkowym wsparciem. I teraz tak. To, co chciałbym tutaj zobaczyć, to jeżeli wydarzy się, nie wybijając tego wierzchołka, czyli scenariusz jest aktualny do momentu, kiedy ten wierzchołek nie został wybity. Jeżeli ta cena od tego wierzchołka spadnie poziomy 0,35 centów, 0,34, 0,33 centa i nie głębiej niż 33 centy 48, to nic się nie dzieje. To stąd mamy szansę na dalszy wzrost. Czyli na, tak jak mówię, na pokonanie tego szczytu co najmniej i dalej, i dalej, i dalej. I tak jak w scenariuszu QTUM czy w linku, na razie jest to dla mnie po prostu A, B, C, czyli trójfalowa korekta, po której mogą być jakieś dużo głębsze spadki, ale pamiętajcie, że liczę na to, że będzie to w taki sposób wyglądać. Tak, i też możemy zobaczyć niesamowite wzrosty kiedyś na Stellarze. Także jest to taki, powiedzmy, początek. Jak popatrzymy sobie na to, to jesteśmy w miejscu, gdzie jest start dopiero tego trendu. Jeżeli na razie, powiem Wam tak, na razie rynek, uczestnicy rynku nie widzą tu trendu.
Tylko my widzimy ten trend w tym momencie, że on ma szansę się tutaj utworzyć. Jeżeli jesteśmy w stanie dołączyć tak jak na linku pierwsi, czy jak na QTUM pierwsi, to później tylko jemy popcorn i patrzymy, co się dalej dzieje, prawda? I nawet jakbyśmy mieli zgarnąć tylko taki ruch, to i tak jesteśmy już zadowoleni. Dobra. Negacja scenariusza, tak, czarna linia, czyli te 0,33 centa 48 dokładnie. Nie chciałbym, żeby to spadło głębiej. Tak jak na QTUM kiedyś rysowałem tę strefę, to podobna sytuacja. Chciałbym, żeby to stąd ruszyło do góry. Dobra, z altów to by było tyle. Myślałem, że chociaż jeden walor, chociaż spoza rynku krypto. Jest to ITA, na której długo, bardzo długo, że tak powiem, handluję. No i teraz na ITie, już pomijając to, że gdzieś my sobie tutaj handlujemy w grupie nawet, mamy otwarte pozycje, to chciałbym Wam powiedzieć, że ten ruch tak fajnie wygląda teraz, ma taką dynamikę, że wygląda on dla mnie jak fala trzecia. Jakaś wewnętrzna struktura, mówię tu teraz o takiej trzeciej, że teraz trwa fala trzecia, prawda? I co chciałbym zobaczyć w tej fali trzeciej? Przede wszystkim prędzej czy później korekta głębokości tej pomarańczowej powinna się powtórzyć. Jeżeli to miałoby nawet nie wyjść, to będzie kolejna korekta. To już jest, to może tutaj posłużmy się tym. Fioletowa. Czyli ta moja jedynka, dwójka, ta głębokość tej korekty może zostać tu powtórzona. I po tych korektach to, co chciałbym zobaczyć, to szczyt i może coś więcej. Czyli szczyt będzie, jeżeli rynek wykona, powiedzmy, tą korektę i pokona szczyt, to szczyt będzie moim pierwszym take profitem, a wyjście przez szczyt i prowadzenie pozycji, no już trochę wyższa szkoła jazdy, bo trochę trzeba mieć pojęcie, ale tak czy inaczej nie zamykałbym stuprocentowo tej pozycji, bo tu od tego miejsca możemy dostać kolejny pięciofalowy ruch i to zakładam, jeżeli miałaby faktycznie trwać fala trzecia jeszcze wyższego rzędu. No to tyle. Docelowy target dla indeksu ITY to przy utrzymującej się inflacji to jest nawet 39 tysięcy. Także dużo. Jeszcze miejsca na wzrosty jest. Technicznie jest to możliwe. Czy się wydarzy, czy nie, to już jakby nieważne. Będziemy handlować dotąd, dopóki trwa trend. Dobra, to by było na tyle. Życzę Wam miłego weekendu i widzimy się, słyszymy się za tydzień. Hejka.